Kolejny odcinek z serii Dlaczego warto czytać Pismo Święte w językach oryginalnych. Dzisiaj zajmiemy się tematem, czy Boże dary i powołania są nieodwołalne. Czy Boże dary i powołania są nieodwołalne? Skąd to pytanie? Z dwudziestego dziewiątego wersetu jedenastego rozdziału listu do Rzymian. Bo dary łaski i wezwania Boże są nieodwołalne. Przyjrzyjmy się temu. Jak to wygląda w oryginale? W oryginale czytamy: Nieżałowalnymi bowiem dary i powołania Boga. Tego Boga. Czyli seria prymasowska, tak, Vocatio, wydana przez ten polsko, grecko-polski Nowy Testament podaje, że nieżałowalnymi bowiem dary i powołanie tego Boga. No właśnie, a w tłumaczeniach mamy tak, w współczesnych tłumaczeniach. Nieodwołalne bowiem są dary w Biblii Poznańskiej. Boże dobrodziejstwa i wezwania są bowiem nieodwołalne w Paulistów. Nieodwołalne są bowiem dary i powołania Boże w ekumenicznym. Ale na przykład w innych dwudziestopierwszowiecznych, dwudziestopierwszym, dwudziestopierwszym, bo, e, wydaniach Pisma Świętego, na przykład w bardzo fajnym przykładzie toruńskim Nowego Przymierza profesjonalnym, a także bardzo ciekawym tłumaczeniu Nowej Biblii Gdańskiej z dwudziestego pierwszego wieku, to słowo przetłumaczono jako nie żałuje, albowiem Bóg nie żałuje swoich darów łaski i powołania. A w Biblii Gdańskiej, gdyż nie tymi, co powodują żal, są dary i powołania Boga. Ciekawe tłumaczenie. A jak to tłumaczone to było kiedyś, w pierwszych tłumaczeniach Pisma Świętego? No, najstarszym mi dostępnym jest Biblia Brzeska, ale nie jest to najstarsze wydanie polskie po polsku. No, jest prawdopodobnie starsze było Leopolity, tak zwane tłumaczenie Leopolity, które było wydaniem katolickim. Biblia Brzeska mówi, a bowiem dary i wezwanie Boże takowe są, że ich żałować nie może. Biblia Wujka, a bowiem bez żałowania są dary i wezwania Boże. Czyli tłumaczenie z Wulgaty. Jakub Wujek tłumaczył z Wulgaty. Albowiem darów swoich wezwań Bóg nie żałuje. Biblia Gdańska. Czyli również tłumaczenie, to są tłumaczenia piętnasto, szesnastowieczne, tak, tysiąc pięćset, któryś rok, sześćdziesiąty i kolejne lata.
Dobra, no a jak to wygląda w Wulgacie właśnie? Sine panie paenitentia, mówi święty Hieronim, czyli to słowo paenitentia, nie wiem jak to się czyta, ale w każdym bądź razie to słowo znaczy tyle co żal albo skrucha. Od tego słowa pochodzi słowo penitent, czyli ten, kto przychodzi z żalem wyznawać swoje grzechy. Ze skruchą, czyli sine, bez żalu. Vocatio są, czyli wezwania vocatio Dei. No więc zajmijmy się tym słowem, tak? Nieżałowalnymi. Jest to prymasowska seria biblijna, która podaje takie dosłowne tłumaczenie. Nieżałowalnymi bowiem dary i powołania Boga. I zaglądamy do słownika Stronga. To jest słowo a w transkrypcji. Nie mówię, jak to się czyta po grecku, jak to się wymawia, tylko jak to się transkrybuje, tak? Ametameletos. Ametameletos, czyli nie żałujący, skruszony, to jest Strong. A w słowniku greki antycznej Oktawiusz Jurewicz podaje, że nie sprawiający żalu, nie żałujący. Dokładnie to słowo składa się z dwóch słów. No właściwie to z trzech, ale z dwóch słów. A jako partykuła przecząca, czyli nie. I metameletos, czyli odczuwać żal, żałować. Czyli nie żałować. Nie odczuwać żalu. Czyli Bóg nie odczuwa żalu. To słowo metameletos jest użyte na przykład w Mateuszu. On odpowiedział, rzekł. Tak Jezus przypowieścił mu, nie chce, ale potem odczuł żal z tego powodu i, nie, i poszedł. W Biblii Białolistów on jednak odparł, nie chce, później jednak odczuł żal i poszedł. Tak, czyli to jest ten żal. A w tym fragmencie listu do Rzymian mamy nie żal jakby, nie żal. Zaprzeczenie tego słowa przez literę A. No sam Paweł używa tego słowa w drugim liście do Koryntian w siódmym wersecie, w siódmym rozdziale, w ósmym wersecie. Nawet jeśli zasmuciłem was swoim listem, nie żałuję tego, a jeśli nawet żałowałem, gdyż widzę ten list zasmucił was na jakiś czas.
Czyli Paweł nie żałuje tego. Tutaj jest to pisane oddzielnie, czyli to jest to słowo metameletos. Ale czy dzięki Bogu słowo to właśnie w trzy wersety dalej, czyli ametameletos, czyli nieżałowalne. Tak, bo tu Paweł pisze, że nie żałuje, czyli jako czasownik, nie żałuje, oddzielnie czasownik. A tutaj jest przymiotnik, tak, nieżałowalne. I tutaj mamy to samo, w drugim wersecie, drugi rozdział, siódmy, siódmy, drugi list do Koryntian, siódmy rozdział, dziesiąty werset. Bo smutek, który jest Boga, dokonuje zbawiennego nawrócenia i tego się nie żałuje. Czyli jest ten smutek jest nieżałowalny. Smutek zaś tego świata powoduje śmierć. Więc trzeba by przetłumaczyć tak, smutku zgodnego z Bożą wolą żałować nie trzeba, pójść listów, ale jest nieżałowalny. Ten bowiem smutek, który jest według Boga, sprawia upamiętnienie ku zbawieniu, którego się nie żałuje. Jest nieżałowalny, a smutek tego świata sprawia śmierć. Czyli Paweł używa tego słowa i tutaj tłumaczenia wszystkie są zgodne, że to słowo ametameletos tłumaczy się jako nie żałuje, nieżałujący. Na dowód tego jeszcze jest deklaracja Soboru Watykańskiego o stosunku Kościoła do religii chrześcijańskiej. W kolejnym punkcie czytamy o religii judaistycznej, tak? Według świadectwa Pisma Świętego Jerozolima nie poznała czasu nawiedzenia swego i większość Żydów nie przyjęła Ewangelii, a nawet nie miało, niemało spośród nich przeciwstawiło się jej rozpowszechnieniu. Niemniej jednak, jak powiada apostoł, czyli w domyśle Paweł, Żydzi nadal ze względu na swoich przodków są bardzo drodzy Bogu. Amen. Który nigdy nie żałuje darów i powołania. Co to znaczy, że Bóg nie żałuje? Czyli Bóg nie mówi, że popełnił błąd. Tak? Pisze Paweł do Żydów, znaczy do chrześcijan z pogańskiego pochodzenia w liście do Rzymian, że słuchajcie, Bóg nie popełnił błędu, że powołał Żydów. Tak, Bóg jakby no nie mówi, ale źle zrobiłem, tak, coś takiego. No nie mówi tak, nie żałuje, nie popełnił błędu. To był słuszny wybór, prawidłowy wybór, dobry wybór. Ktoś powie, no jak to, ale Bóg w Starym Testamencie żałował. Jest napisane, żałował, że stworzył człowieka w historii z Noem. Tak, to hebrajskie słowo użyte tam znaczy tyle, co zasmucił się. Czyli taki żal, ale to taki smutek. A nie, że żałował w sensie, czyli żałowanie w sensie smutku, a nie żałowanie, że popełnił błąd.
Więc słowo to ma inny wydźwięk. Czyli Biblia, czyli Sobór Watykański używa wersetu z listu do Rzymian, który nigdy nie żałuje darów i powołania. A w wielu dzisiejszych tłumaczeniach jest nieodwołalne. Trudno powiedzieć, na jakiej podstawie. No oczywiście, jeżeli Bóg czegoś nie żałuje, ale mamy wiele historii w Piśmie, w Nowym Testamencie Jezus mówi, odbierzcie talent, odbierzcie minę, tak? Czyli co? Było dane, ale jest odwołane, anulowane to. Jezus mówi, to zostanie zabrane temu narodowi, a dane innemu. Więc jest odwołanie pewnych rzeczy. Oczywiście Paweł pisze, ci są odcięci, ale mogą być znowu. Ile razy Bóg mówił, teraz jesteście odrzuceni, ale nawróćcie się, to ja znowu przyjmę. Także Bóg tego nie żałuje. Na chwilę jest to jakby odwołane w tym momencie, w tej sytuacji, ale w każdej chwili ten. Paweł też również pisze, że Żydzi cały czas mają możliwość nawrócenia i cały czas mają możliwość wszczepienia się w tą oliwkę. Czyli Bóg tego nie żałuje. Absolutnie Bóg nie żałuje żadnych darów, żadnych charyzmatów, żadnych powołań, bo dar to jest charyzmata, czyli powołań. Czy, Bu- czy Paweł mógł użyć innego słowa? Ktoś powie, ale Paweł nie mógł innego słowa użyć. Na przykład w liście do Galacjan w jednym wersecie Paweł używa dwóch innych słów, które mogłyby być tam użyte. Gdyby chciał powiedzieć, że coś jest nieodwołalne, albo nieunieważnialne, albo nieważne, albo anulowane, bo te słowa tutaj, które tutaj zaznaczone na kolorowo, tak, czyli tym kolorem różowym to jest inne słowo, a to pomarańczowym to jest inne słowo. Tak, to są dwa te same wersety. To więc mówię, że przymierza potwierdzonego wcześniej przez Boga w Chrystusie nie unieważniło prawo, które zostało po czterystu trzydziestu latach, tak by stało, nastało. Tak by uznać obietnicę za nieważną, anulowaną, czyli unieważnioną albo zniweczoną. Czyli, i to jest tylko przykład. Paweł znał, jak się poszuka, Paweł znał wiele słów, które mógłby tam użyć, które chciałby wydać, jakby, że dary i powołania są nieodwołalne. Ale go tak napisał, to byłoby to trochę niezgodne z tym, co naucza Pan Jezus. No, na przykład w Księdze Jeremiasza czytamy coś takiego. Słowa Pana Boga. Widziała, że oddaliłem wiarołomną krainę Izraela, tak? Czyli to tą podzieloną, tak? Czyli to nie to, gdzie jest Judea, gdzie jest Jerozolima, tylko tą, gdzie, tą część, gdzie jest na przykład Samaria, tak? Wręczając jej dokument rozwodu z powodu cudzołóstwa, tak? Czyli z powodu bałwochwalstwa, czyli Bóg Miał przymierze, które porównał do małżeństwa i wręcza dokument rozwodu Królestwu Izraela. Jednak jej niewierna siostra, tak, czyli Juda, czyli tam gdzie jest Jerozolima, nie przejęła się tym i również zaczęła cudzołożyć. Czyli również zaczęła uprawiać bałwochwalstwo. Więc widać tutaj wyraźnie, że w pewnych sytuacji pewne rzeczy Bóg może odwołać, ale tylko pod wpływem naszego cudzołóstwa, bałwochwalstwa, grzechu. Więc Pan Bóg nie żałuje swoich darów i powołań. Tak, Bóg, Bóg nie popełnia błędu. Bóg co najwyżej może się smucić. Więc myślę, że takie tłumaczenie, że dary i powołania są nieodwołalne, jest szkodliwe i jest jakieś niebezpieczne. Bóg w swojej odwołalności jest niezmienny. To nie zmienia Pana Boga. Bóg nie zmienia zdania. Zmieniają się tylko okoliczności. Dobrze, więc czytajcie Pismo Święte w językach oryginalnych i tyle. Niech Was Bóg błogosławi.